Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z kariery Real Madryt w FIFA dwadzieścia dwa. Rozpoczynamy ten sezon i oczywiście dajcie propozycje już, jakich następnych karier byście chcieli, bo to będzie taka główna kariera, ale będzie też jeszcze jedna taka poboczna. Ta kariera będzie trwała dwa sezony. Piszcie propozycje transferów oczywiście. Na pewno chcemy kupić Kyliana Mbappe. Piszcie, czy kupić już, starać się kupić Haalanda już w tym sezonie. No i piszcie też swoje propozycje. Oczywiście zostaw łap-, łapkę w górę i subskrypcję, żeby ten kanał mógł się rozwijać. Mam nadzieję, że filmy będą coraz lepsze, coraz lepsza jakość tych filmów będzie. Dobrze, wybierzmy teraz turniej, weźmy ten. Dużo mocnych zespołów. No i zaczynamy. Co my tu mamy? Podbój rynków zagranicznych. Uzyskaj serię siedmiu meczów wyjazdowych, to tam nieważne. Zrobi się na pewno. Szkółka juniorów. Na pewno będziemy chcieli postawić trochę na juniorów. Będziemy patrzeć, co tutaj mamy. Jakiś młody talent, od razu go przeskautujemy. Ja tu sobie pooglądam, kogo tu nam proponują. No i tak, y, przejdźmy od razu do najważniejszej chyba rzeczy. Chyba zrobię to może bez konsultacji z wami, ale to jest <laughs> moje marzenie w Realu Madryt. Y, Kylian Mbappe jest. Kylian. Chcemy go kupić i zobaczmy, co nam odpowie P S G. Spróbujemy opchnąć pana mm, Isco, chyba że się zgodzą na sto pięćdziesiąt milionów. Nie zgadzają się, ale spróbujemy trochę jeszcze pohandlować, bo przecież jemu się kontrakt kończy. sto sześćdziesiąt dziewięć. No i jeszcze trochę byście mogli zejść. Na sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt siedem, sto sześćdziesiąt trzy, sto sześćdziesiąt dwa i pół. I co wy na to? P S G się zgadza, a więc ten transfer staje się realny. Od razu idziemy negocjować kontrakt. Oczywiście kluczowy. Pięcioletni kontrakt. Klauzula, jako że jesteśmy w Hiszpanii, musi być. pięćset milionów. Co trochę mniej.
Damy w ten sposób. No i się zgodzili. Pensja dosyć niska. Chcę zarabiać mniej niż w Paryżu. Ale tą premię usuniemy. Damy ci trochę większe te zarobki. trzysta pięćdziesiąt tysięcy. W ten sposób. Kylian Mbappe się zgadza, więc jest wielki transfer, który nie odbył się w rzeczywistości. Spełnia się w grze. Moje marzenie do Realu Madryt, żeby ten zawodnik przyszedł. Mam nadzieję, że przyjdzie za darmo faktycznie. Mm, a więc jaki numer? No jako że Hazard ma na razie siódemkę, nie zamierzam się na razie go pozbywać. Mm, to nie wiem, czy siedemnastkę, czy dziewiętnastkę. Damy dziewiętnastkę na razie. Możecie pisać, czy dziewiętnastka pasuje, czy jednak tą siódemkę mu dać. Ja powiem tak, Vasquez od razu do wywalenia. Marvin. Co z Marvinem? Marvin na wypożyczenie. No, z tobą nie, wie, nie wiążemy tutaj sporych nadziei. Mariano też odejdzie. Powiedzcie, co zrobić z Luką Joviciem. Ja nie wiem do końca, czy szukamy innego napastnika, czy zostajemy z nim. No, Bale. Czy Bale'a my chcemy sprzedać? Chcemy. Chcemy sprzedać Galaretę. Tutaj Arribas, z nim przedłużymy ten kontrakt, bo ja go lubię akurat, i da, ale damy go na wypożyczenie. Tutaj młody Najaki wykazuje potencjał. No dobra, to idź na wypożyczenie. Blanco oczywiście też musi zostać przedłużony. Chciałbym też, żeby poszedł na to wypożyczenie. Modric. Z Modriciem jeszcze zobaczymy. No Ceballos na listę transferową. Alaba, Militao, Vallejo, no zobaczymy z tym Vallejo. Marcelo też na transferową nie jest on tu potrzebny. No i to na razie tyle. Ja będę robił sobie te treningi. Zobaczymy. Ale myślę, że będę je robił, bo chyba warto trochę je zrobić, żeby to lepiej te wszystkie atrybuty ich wyglądały. Bierzemy się do pracy, jednak nie, coś innego <laughs> wziąłem. Ale dobra. Mamy pierwszy mecz z Liverpoolem.
Myślę, że będziemy szybko symulować te mecze towarzyskie. No jest Hazard. Dobra. Co my tu mamy? Jest Kylian Mbappe. Vinicius, Vasquez, Vasquez, tak, zrobimy. Isco na pewno do wywalenia. Jovic usiądzie na ławkę. Mendy, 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 Mendy do składu od razu, ale tutaj. Tu Alaba. Marcelo wyjazd. Marcelo, Marcelo Camavinga. No i myślę, że tak to będzie wyglądać na razie. I zobaczymy. Przesymulujmy szybko ten pierwszy mecz i zobaczmy, co się wydarzy. jeden do jednego. Virgil, czerwona kartka, Benzema z golem. No i dobrze, zobaczymy dalej. Symulujemy kolejny mecz. Zamienimy tym razem Hazarda. Mendy, Nacho zagra. Niepotrzebnie tutaj to robiłem. No i dobra, myślę, że jeszcze symulniemy tak na szybko w tym składzie. Wygrywamy jeden do zera. Karim w dobrej formie w tych meczach przedsezonowych. Na razie Kylian Mbappe nie, bez, bez bramki jeszcze. Tutaj lewy obrońca. No lewego obrońcę potrzebujemy. On wygląda ciekawie na zmiennika. Więc myślę, że się nim zainteresujemy. Jose Campania może, może go ściągniemy, jak odejdzie. Kto odejdzie? Odejdzie Ceballos. Tutaj jakieś informacje od kadry, no mniejsza z tym. Chelsea, no tutaj zmęczeni już są niektórzy. Więc tu zagra Bale, Vasquez, ajajaj. Vasquez, Vasquez, Vasquez. Marcelo może niech zagra, Militão, yy, tak. Valverde, yy, Isco niech sobie zagra, no już jak tu jest, to niech zagra. Casemiro też wolne dostanie, wejdzie Camavinga, Jovic. Hmm, Jovic na N musi być. Ok. Jovic, no w ten sposób. A no i myślę, że jak Lucas Vazquez odejdzie, no to potrzebujemy prawego obrońcy. No i jeden do jednego Mbappé z pierwszym golem.
Bardzo ładnie. Wyszliśmy z grupy, więc fajnie. No w sumie tu by można też rezerwowy skład wystawić teraz. Kylian Mbappe, Vinicius, Rodrigo, Jovic jeszcze raz. Zobaczymy, czy coś tam potrafi. Ceballos, Camavinga, Fede, Vasquez ponownie, Miguel. No i środek obrony, ale Łunin zagra. No i symuluj. Mam nadzieję, że to wygramy. Wygrywamy cztery do dwóch. Była szczelanina. Miguel z bramką, Vinicius z bramką, Ceballos i Modric. Blanco wypożyczenie, fajnie. To bardzo fajna opcja na rok. Zaakceptujemy, może coś tam pogra w tym, w tym Wolverhampton. Na pewno przyda nam się pomocnik jakiś jeszcze. Pomocnik, prawy obrońca, lewy obrońca, ale to chyba myślę, że mamy kandydata, tego młodego. No i co? No i szukamy wzmocnień. Może na środku obrony też, skoro Vallejo, no Vallejo nie będzie najlepszym wyborem. To wiemy. Ale zobaczmy, no szybka symulacja, nie ma co tutaj oglądać tych meczy. Przegrywamy po karnych, niestety Mbappe nie strzelił i Kroos nie strzelił. No to zdarza się i tak. Nie jest to wielka dla nas strata, że nie wygrywamy tego meczu. Bale sprzedany, a więc jeden problem z głowy. Poszedł do Leicester. Mariano, Mariano, jest oferta za Mariano. To zaakceptujemy ją. Teraz zbieramy trochę pieniędzy. Mamy już dwadzieścia osiem milionów. Nie ma tragedii. Mamy lekki budżet. Myślę, że jesteśmy w stanie jeszcze kogoś kupić, na pewno. Piszcie, kogo kupić. Nie, nie chcemy, chcemy się go pozbyć. Wypożyczać my nie chcemy. Mm.
No ale dobrze, co, co my tu mamy? No kogo? No, no naprawdę, napiszcie, kogo możemy kupić. Jestem ciekaw waszych propozycji. Tutaj oferta za Toniego Kroosa. Kimpembe nam chcą wcisnąć. No, jakbyście się po Isco zgłosili, to bym może to przyjął. Znaczy się na pewno bym to przyjął, bo Kimpembe naprawdę fajny obrońca. By się nam przydał. Mm. Mam nadzieję, że nie będziecie jakoś źli, że y, kupiłem tego Mbappe, ale dla mnie to naprawdę <laughs> było ważne, żeby go mieć. No w rzeczywistości się nie udało, no P S G beznadziejnie. Znaczy się ciężko się z nimi negocjuje w rzeczywistości, no i pan Florentino Perez nie dał rady kupić Kyliana, chociaż oferował naprawdę duże pieniądze. Jak widzicie, tu w grze udało się kupić za mniejsze pieniądze. No ale dobra, myślę, że y, na tym momencie skończymy. Ja spróbuję poza kamerą y, sobie mm, zrobić treningi i no i, i, i może już widzimy się, y, będziemy się widzieć y, na meczu z Deportivo Alavés. Albo, albo dobra. Mm, Zagramy dzisiaj jeszcze ten mecz z Deportivo. No za Militao nie chcemy ofert. Mm, Zagramy jeszcze ten mecz z Deportivo. No to przygotowanie, skupienie nie jest dobre. No czemu wy chcecie go wypożyczyć? Nie chcecie go kupić? No nie chcę go wypożyczać, no ja chcę go sprzedać. Yy, o, Isco, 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 odejdź stąd, Isco. Nie chcemy cię tu. Nie chcę nawet negocjować, bo jemu się kontrakt kończy. Naprawdę? Barcelona, jesteście śmieszni. Takie oferty to możecie wysyłać do Atletico, jak chcecie z nimi Griezmanna im opchnąć, czy inny szrot. Bo oni wam, no. Ale nie nam, my Coutinho nie chcemy, to jest wrak piłkarza. Y, Tytuł to wymóg oczywiście. No, morale są bardzo dobre. Militao y, jest bardzo ważny. No i myślę, że przejdziemy już zaraz do tego meczu. Vinicius, Rodrigo, Jovic. Ławka jest w porządku, Asensio. No i co zrobić z Asensio na przykład? Czy, czy jest dla niego miejsce w ogóle w tym składzie? Symulujemy ten mecz, jak będzie się źle działo, to wejdę do akcji.
I pogramy sobie.
I ruszyła pierwsza połowa.
Ależ podobne te stroje tu są na tym podglądzie meczowym.
Tam Kyliana Mbappé.
I, i jest gol!
A ma starcie.
Casemiro jeden do zera. Dobrze się rozpoczyna ten mecz.
Rozpoczyna meczu.
Już w piątej minucie. Teraz Alaves, ale jednak przejmujemy. Modric, Hazard.
Carvajal.
Ależ tu ład, podoba mi się, jak grają piłką dzisiaj.
Benzema. Ma teraz Modric. Błąd teraz Modric.
Aj, dobrze.
Ta sytuacja za zawodnikiem.
Carvajal ładnie zatrzymał tą akcję. Ale Alaves idzie z kontrą, dobra piłka, ale Nacho, <laughs> zapomniałem wstawić Militao.
Kopowanie teraz.
Ale dobrze, Mbappe, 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 Mbappe z golem. Tak jest.
To może być rozstrzygające trafienie.
Jest bramka. Pierwszy gol Mbappe w oficjalnym meczu. Bardzo ładny.
dwa do zera.
W jego stylu zejście do środka. Piękny strzał Mbappe.
Znajduje tam Kyliana Mbappé.
Benzema, Mbappe i dublecik.
Prowadzą teraz trzema golami.
trzy do zera już.
Tu chyba nic ich dzisiaj nie powstrzyma.
Jak na razie świetnie wygląda nasza gra.
Gramy dalej przy tak jednostronnym wyniku.
Ależ Mbappe ma dziś dzień, to widać.
Szczerze mówiąc, wielkich emocji już nie ma.
Mbappe, Benzema, Modric, cztery zero. Co tu się dzieje? Jaka strzelanina jest dzisiaj. Powiem wam, że testowałem sobie już karierkę w tej Fifie.
Mamy już zatem cztery do zera. Dobra sytuacja na centrę.
I jak robiłem te symulacje, to nie grali tak ładnie.
No i właśnie do
Jestem naprawdę w szoku, że tutaj tak grają.
Znajduje teraz Benzemę. Piłka znów do Edena Hazarda.
I będzie pięć? Nie, nie ma.
Pierwszorzędna teraz parada.
Nie ma pięć do zera.
Na.
Nie ma manity.
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Ale naprawdę podoba mi się to, jak wygląda ta symulacja. Wiem, że to słaby zespół, ale są fajne akcje.
Dali piłkę rywalom.
Dobra, na razie się przestało trochę działać po tym czwartym golu.
I piłka znajduje Edena Hazarda.
Hazard, czy Hazard coś zrobi? Eden, Eden!
Rzutka Hazarda.
Dobra wrzutka, ale naprawdę mamy ogromną przewagę. Kroos dziś przeciętnie wygląda.
Połowy tego meczu.
Alaba też najsłabszy z defensywy.
I w tym wyjście ich
No Courtois, nie rozumiem trochę, dlaczego on ma słabą ocenę.
przy piłce. Dobrze teraz
Oj, słupek Kroosa.
Ale się obrona teraz.
Przecież no realnie stracił bramki.
Cześć.
Nie straciliśmy bramki i trochę dla mnie to jest dziwne, że skoro cała obrona gra dobrze, to bramkarz też powinien mieć dobrą ocenę.
Ma czas. No teraz dane teraz zagranie do środka.
No i teraz świetna interwencja Courtois.
Jak on to wyjął? Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak bronił.
Thibaut ratuje nas przed utra- utratą bramki.
Brawo! Mogą teraz
Mbappe. Myślę, że y, zrobimy tu zmianę. Wpuścimy Piniego, przesuniemy tak. Fede za, za Modricia.
Fede za Modricia. I Luka Jovic sobie wejdzie jeszcze. Luka Jovic, proszę bardzo, masz szansę swoją. Benzema
Benzema.
gra dobre spotkanie, on chyba ma asystę nawet.
Hazard.
Hazard do Mbappe, Mbappe, hat-trick w debiucie. pięć zero. Piękny mecz, ale zobaczymy, jak wprowadzą się zmiennicy Mbappe. No Mbappe jest niesamowity, on może grać na każdej pozycji w ataku. Vinicius.
Wytchnienia i
Bez bramki. Szkoda, szkoda. Lecz teraz akcja Alaves.
będzie
Nie straćmy bramki, no i tracimy bramkę pięć do jednego.
czyste złoto!
Dobra, panie Smokowski. Spokojnie. Ale słyszycie, z woleja strzelił. Alaves zaczął dochodzić do głosu. Nie podoba mi się to, że sobie odpuściliśmy.
Uwaga!
Ależ akcja teraz.
Tomasz Pina.
Czy będzie dwa do pięciu?
Dobra okazja na bramkę.
Nie, dobrze. Alaba. Jovic. Valverde, ależ strzał. No i koniec tego meczu. Piękna wygrana. Jestem naprawdę zadowolony. Bardzo dobry mecz. No i myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Isco niestety zostaje z nami na razie. Tak jak mówiłem, napiszcie, kogo jeszcze kupić. Myślę, że... O, mamy siedemdziesiąt milionów. No myślę, że spokojnie sto milionów będziemy mieć, jak sprzedamy jeszcze Isco czy Ceballosa. No i napiszcie, kogo kupić. Zostawcie łap-, łapkę w górze, subskrypcję. No i myślę, że odcinki z FIFA będą się pojawiać co jakiś czas. Mam nadzieję, że regularnie, ale nie obiecuję. Na pewno kariera Realem będzie zrealizowana w ciągu tego roku, dwa sezony. Taki jest plan. I możecie też napisać propozycję drugiej kariery, jaką byście chcieli zobaczyć. No i dobrze. Żegnam się już dziś. Do zobaczenia. Cześć.